Dawid, pierwsza myśl, jak usłyszałeś, że wygrywasz.
No, zaskoczyłem się. Te zdjęcia tak się zmieniały bardzo długo i emocje sięgały zenitu. Już byłem taki po prostu rozemocjonowany, że naprawdę gdy zobaczyłem, że to moje zdjęcie się pojawiło, zatkało mnie po prostu. Także no, jestem bardzo zadowolony, że mi się udało wygrać i wdzięczny ludziom, którzy oddawali na mnie głosy.
A jaką miałeś intuicję rano, jak się obudziłeś? Wygrasz, nie wygrasz? Jak to oceniałeś?
Wiedziałem, że mam szansę jak każdy z finalistów, ale nie miałem takiej pewności. Wiedziałem, że każdy z finalistów ma równe szanse i każdy może wygrać.
Na co zamierzasz przeznaczyć nagrodę?
Jeszcze nie wiem, nie myślałem o tym. <laughs>
A jakieś kolejne plany? Idziesz w modeling?
Kolejne plany to oczywiście chcę iść w modeling, chcę związać swoją przyszłość z modelingiem.
Z kim miałeś najlepszy kontakt z programu? To już ostatnie pytanie.
Zdecydowanie ze Staszkiem i Denisem.
Czyli będziecie kumplami na przyszłość.
Na pewno.
Dzięki bardzo.
Dzięki.
Dzięki.